Witam Was na kolejnym filmiku. U nas odwilż. Idziemy na działkę zobaczyć, co tam słychać. Mamy piękną pogodę, słoneczko zaświeciło. W sam raz na spacer. Zobaczcie, jakie piękne niebo. A co na działce? No zobaczcie, nie zdążyłam niestety okryć, zabezpieczyć przed mrozem traw ozdobnych. Zaskoczyła mnie ta zima i wszystkie tutaj te trawy niezabezpieczone, ale może sobie jakoś poradzą, jak myślicie? A jak nie, to jeszcze może w tym tygodniu uda mi się zabezpieczyć jeszcze te rośliny. Tutaj mamy kolejną trawę ozdobną. No i bambus też niezabezpieczony, a pasowałoby go też troszeczkę okryć. Chociaż ja tam ściółkowałam sianem, także coś jak jakaś okrywa była. Piękny zielony bambus, jak na razie się trzyma. Tutaj mamy kolejną trawę, za chwilkę Wam pokażę. To jest trawa Red Baron, ale ona już... O, i jeszcze mamy rododendrona. No niestety tutaj mi bateria padła. I idziemy w takim razie. Pochodzimy po ogrodzie. Pięknie słońce świeci.
Pamiętacie, jak ostatnio u mnie było dużo śniegu? Teraz pozostało tyle. Róże też nie przycięte, niestety nie było czasu. Tutaj przy szklarni mam obsypane zarębkami na to trochę ziemi, żeby zabezpieczyć szklarnię przed mrozem. Tutaj widzicie truskawki, troszkę pora. Tutaj mamy szparagi, które pięknie zaowocowały. Takie mają czerwone, piękne owoce. One były ostatnio, jak nagrywałam filmik, w sumie pierwszy filmik na moim kanale, one były przepiękne. Teraz już pod wpływem śniegu, pod ciężarem śniegu już takie piękne nie są. Tutaj mam rzeżuchę, która była wysiana na poplon, a tutaj pory, które były wysiewane na początku roku w tym sezonie. I pozostały jeszcze kilka takich małych selerów. W sumie mogłam je przesadzić do szklarni. Tutaj jeszcze też kilka porów innej odmiany. I idziemy teraz na drugą część ogrodu, gdzie 2 lata temu uprawiałam warzywa. W ogrodzie mamy studnię. Ta studnia jest na 4 kręgi i zazwyczaj 2,5 kręga tej wody w tej studni jest. Mam tutaj zainstalowaną taką ręczną pompę. Teraz przy tych rozstopach to w studni będzie 3,5 kręga, czyli równo z ziemią. Jest zima, bywa, że jest mroźno, to nie wolno takiej pompy używać, żeby nie rozmroziło. Tutaj, słuchajcie, mam posadzoną choinkę, która była parę lat temu na święta kupiona i udało się posadzić i rośnie. No i właśnie teraz idziemy przez tą część, gdzie był ogród. 2 lata temu miałam tutaj posadzone kapusty, ogórki, cukinie pięknie urosły. Były też arbuzy. No ale ze względu na to, że jest tutaj tej gliny bardzo dużo, to niestety ta kapusta mi się nie udała. Tutaj właśnie piękna werbena patagońska była piękna. No i mamy kompostowniki na samym końcu ogrodu. I w ogrodzie tutaj jeszcze mam posadzony żywopłot, który był posadzony w tamtym roku. Żywopłot grabowy. Tak on wygląda. Był przycinany raz w tym sezonie. Teraz jeszcze chwilkę w szklarni. Jaka temperatura? Wow, 19 stopni. Ostatnio był duży mróz w szklarni, o tym był filmik, ale zobaczcie, tutaj mam koperek ładny, nie był pod przykryciem, a jest ładny. Natomiast ten koperek, który tutaj był pod tą włókniną, no zdecydowanie gorzej wygląda. No tak mi się wydaje, że koperek, żeby tak przezimował, to chyba jest ciężko, ale można spróbować. Co ciekawe, truskawka, słuchajcie, rośnie. Zimowa truskawka.